Ninja Gaiden Ragebound jest świetne. Dostałem kod od wydawcy i zacząłem grać w ten tytuł 20 lipca i myślałem sobie wtedy, ale komfortowa sytuacja, jak fajnie, 10 dni do embargo, więc na spokojnie sobie przejdę. No i wcale nie było tak spokojnie, bo gra wciągnęła mnie tak bardzo, że spędziłem z nią 10 godzin, z kawałkiem nawet, w 3 wieczory, a jak dla mnie to sporo. Chociaż same ukończenie Ragebound, kampanii powiedzmy, zajęło mi tylko 5 godzin. To krótka oldschoolowa gra, ale sekretne levele same się nie zrobią. Powtarzanie misji i osiąganie lepszych wyników też samo się nie zrobi. Ale czy w sumie powinienem się dziwić, że tak mnie ta gra wciągnęła? W końcu to nowy projekt studia odpowiedzialnego za fenomenalną serię Blasphemous. Kucharze z The Game Kitchen znów ugotowali wyśmienite danie. Nigdy nie grałem w oryginalne dwuwymiarowe Ninja Gaideny, więc to nie tak, że przemawia przeze mnie nostalgia i radość z powrotu do przeszłości. Otrzymałem po prostu świetnie zaprojektowaną, dopracowaną i wymagającą platformówkę akcji. Na początku błyskawiczna uwaga. To nie jest Metroidvania. Wiem, że niektórym takie zaznaczenie może wydać się śmieszne, ale uwierzcie mi, widzę czasem po ludziach, po komentarzach, że niektórzy widzą grę 2D, w której skaczemy i walczymy i od razu sobie myślą, o, to chyba Metroidvania. No więc nie, to po prostu liniowy akcyjniak, w którym zaczynamy nowy etap w punkcie A i biegniemy do punktu B, po drodze rozwalając różnych wrogów. Wiadomo, są ukryte zakamarki ze znajdźkami, a twórcy dbają o zachowanie pewnej różnorodności odpowiednimi, że tak powiem, przerywnikami, chociażby w postaci jednego z kilku pierwszych leveli, w którym pędzimy motocyklem z punktu A do punktu B, po drodze rozwalając wrogów, rzecz jasna. Być może jestem w takim punkcie swojego growego życia, że po prostu taka prostota mocno do mnie przemawia. Dajcie mi dopracowaną grę, satysfakcjonującą walkę i movement, responsywne sterowanie i będę zadowolony. A jeśli dodacie do tego jeszcze świetną oprawę audiowizualną, to w ogóle będzie mega hit. A akurat muzyka na przykład w nowym Ninja Gaiden jest naprawdę świetna. Zresztą posłuchajcie. Nieźle, prawda? Natomiast jeżeli chodzi o grafikę, no to sami widzicie, to studio to mistrzowie pixel artu. Mamy taki vibe retro, ale animacje są dopracowane, naprawdę dopracowane i szczegółowe, jak na współczesną grę przystało. Uwielbiam taką właśnie nowoczesną pikselozę. Jeśli chodzi o gameplay, Ninja Gaiden Ragebound stawia duży nacisk zarówno na walkę, jak też na elementy platformowe. A często łączy te elementy. Możemy biec przed siebie i ciachać po drodze wrogów, albo skakać nad przepaścią, przemieszczając się z jednej kolumny na drugą, albo możemy skakać nad przepaściami jednocześnie musząc uważać na latających, skaczących wrogów, albo nawet wykorzystywać ich, by się od nich odbijać i skakać dalej albo skakać wyżej. Ta umiejętność jest niezwykle przydatna i czasem wręcz niezbędna, by przejść misję. Walka jest prosta w założeniach. Po niecałej godzinie takiego wstępu, powiedzmy, dwójka bohaterów łączy się tu w jedno, w wyniku działania demonicznej mocy. Sterujemy Kenjim, wojownikiem z klanu Hayabusa, którego podstawowym atakiem jest wymachiwanie kataną.
Część wrogów pokonujemy nawet jednym ciosem, niektórych trzema czy czterema i przeciwnicy nie są gąbkami i fantastycznie, bo naprawdę momentami mamy poczucie bycia totalnym badassem. No ale mamy też drugą postać, Kumori z klanu Czarnego Pająka. Dzięki niej możemy też rzucać we wrogów ostrzami, a więc otrzymujemy dodatkowy atak dystansowy, tak naprawdę jedyny, bo sam Kenji żadnego nie ma. Choć do korzystania z niego zużywamy specjalny pasek energii, który jednak można ładować, atakując wrogów kataną. Wszystko jest więc ładnie zbalansowane. Do tego po fuzji z Kumori mamy też dostęp do ataków specjalnych i może to być na przykład rzut wolno lecącym ostrzem obracającym się, albo aktywowanie takich długich ostrzy obracających się przez chwilę dookoła nas. Regularnie możemy też zdobywać moc z niektórych przeciwników, by naładować swój kolejny atak. Jeśli widzimy wroga z niebieską poświatą, to doładowanie zyskamy z niego, kiedy pokonamy go kataną, a jeżeli z czerwoną poświatą, no to musimy zabić takiego wroga ostrzem tym rzucanym. I naładowany atak działa już natomiast w dowolnej formie, nieważne czy zaatakujemy wręcz czy z dystansu. Taką wzmocnioną ofensywą kładziemy na jednego hita nawet silniejszych wrogów, poza bossami rzecz jasna. I levele oraz atakujący nas przeciwnicy są zazwyczaj poukładani i przemyśleni w taki sposób, by przemierzanie plansz szybko było płynne i przyjemne. Zawsze przed większym wrogiem będzie jeden, z którego możemy zebrać to wzmocnienie, by nie zatrzymywać się dłużej przy tym silniejszym wrogu. Jest to w praktyce mega przyjemne, na tyle, że frajdy naprawdę sprawiało mi po prostu powtarzanie misji, które już przeszedłem tylko i wyłącznie po to, żeby spróbować zdobyć lepszy wynik punktowy, żeby nawet pobawić się w taki trochę amatorski speedrunning. A w ogóle to wzmocniony, naładowany atak możemy też aktywować w bonusowy, powiedzmy, sposób, poświęcając trochę własnego zdrowia. To też otwiera więcej możliwości, jeżeli oczywiście chcemy tak ryzykować. Trzeba jeszcze wspomnieć o Kumori, ponieważ możemy czasem przejmować nad nią kontrolę w określonych miejscach, chociaż na początku gry rozgrywamy ze dwie misje tylko jako ta wojowniczka. Przebywa ona teoretycznie w demonicznym wymiarze, więc widzi nieco inne rzeczy, na przykład ukryte platformy i przełączniki. Sterowanie nią jest ograniczone czasowo, więc musimy się śpieszyć, zazwyczaj po to, by dotrzeć gdzieś i otworzyć przejście, przez które chwilę później przejdziemy już jako Kenji. Opętany, można powiedzieć, właśnie przez Kumori, chociaż może to złe słowo, po prostu Kumori w nim siedzi. To też w sumie źle brzmi. W każdym razie nikt nie jest w tej sytuacji do końca zadowolony, ale to dla twórców pretekst do stworzenia całkiem fajnej dynamiki między postaciami, które przecież normalnie powinny być rywalami z wrogo nastawionych do siebie klanów. Fabuła nie ma tu wielkiego znaczenia, nie da się ukryć, ale czasem można się uśmiechnąć, czytając złośliwości, jakie mówią do siebie bohaterowie. Czytając, bo dubbingu oczywiście w tak małej grze pikselowej nie ma. Za przejście każdej misji otrzymujemy punkty i zdobywamy rangi. Wiecie, jak w klasycznych arcade'owych grach czy slasherach typu Devil May Cry. S to najwyższa ranga, potem mamy A, B i tak dalej.
No i czasem za zdobycie konkretnej rangi otrzymujemy fajne nagrody w postaci dodatkowych przedmiotów, na przykład broni specjalnych, ataków specjalnych dla Kumori do kupienia w sklepiku. Dostęp do niego mamy zawsze przed kolejną misją. I strasznie mi się podoba taki system, bo w naturalny sposób zachęca do tego, o czym wspomniałem wcześniej, czyli do prób podbijania własnych wyników. Nie trzeba być super hardcorem, żeby zdobyć rangę B czy A, trzeba po prostu nauczyć się szybkiej reakcji na konkretnych wrogów. Ranga S to już oczywiście trochę inna bajka, sam zdobyłem ją chyba tylko 3 razy. No cóż, człowiek się starzeje, refleks już nie ten. Słowo jeszcze o poziomie trudności, moim zdaniem jest naprawdę dobrze zaprojektowany. Gra potrafi dać w kość, ale nigdy nie miałem wrażenia, że jest nie fair. Że twórcy zrobili coś tak, że ja przez nich nie mogę czegoś zrobić. Nie. Wszystkie wpadki były moją winą, niedopatrzeniem, spóźnioną reakcją. Aha, i w opcjach czeka sobie tak zwany Assist Mode, czyli zestaw ustawień, który pozwala na przykład zmniejszać otrzymywane obrażenia. Nie przeszkadza mi obecność takich opcji, ale przyznam szczerze, że skorzystałem z nich raz i nie wyobrażam sobie, po co miałbym grać w taki sposób, bo frajda praktycznie znika, ale doskonale rozumiem, że są ludzie, którzy z różnych powodów z takich opcji lubią albo muszą korzystać, więc nie będę psem ogrodnika. Opcje, jak nazwa sugeruje, są zawsze mile widziane i nikomu nie szkodzą. A zresztą gdyby podstawowy, całkiem niezły poziom trudności wam nie wystarczył, to po przejściu gry odblokowujemy tutaj Hard Mode. Ukończenie Ninja Gaiden Ragebound zajęło mi około 5 godzin, a kolejne kilka spędziłem, jak wspominałem, na wracaniu do ukończonych misji, no i na przechodzeniu pobocznych zadań, tak zwanych Secret Ops, które co jakiś czas możemy odblokowywać, zdobywając specjalne znajdźki. Same misje są odpowiednio zróżnicowane, przede wszystkim pod względem otoczenia, typu rozgrywki, bo niektóre są bardziej nastawione na precyzyjny platforming, a inne na szybkie przelecenie całej mapki. Jakieś wady? Słuchajcie, no może długość? Myślę, że bardziej skillowi gracze ode mnie skończą fabułę w 4 godziny, ale z drugiej strony to taki typ gry, który najlepiej sprawdza się właśnie w takiej małej formie. Pisząc te słowa nie znam jeszcze polskiej ceny, ale gra ma kosztować $25, czyli niecałe 100 zł. Kończąc już, po prostu polecam, bardzo polecam Ragebound. To świetna gra, ale no skłamałbym, mówiąc, że się tego nie spodziewałem. Po tym studiu akurat można było oczekiwać naprawdę dobrej gry. 2025 rok zdecydowanie będzie chyba rokiem Ninja Gaiden, bo przecież jesienią wychodzi pełnoprawny sequel. I zupełnie szczerze, bez ironii, zastanawiam się, czy wysokobudżetowa, efekciarska bardziej produkcja od Platinum i Team Ninja dorówna pod względem frajdy z rozgrywki małemu, prostemu, ale szalenie wciągającemu Ragebound.